Jak widzicie, jesteśmy w Toruniu, więc nie mogłoby nas zabraknąć w Karotce, czyli jednej z wegetariańskich restauracji, gdzie można zjeść zdrowo, smacznie i nawet tanio. Posłuchajcie.
Kiedy przyszliśmy do restauracji i zadałam o jedno pytanie o danie, czy jest ono wegetariańskie, to pan tak na mnie spojrzał i powiedział, że wszystko mają wegetariańskie, ale że byliśmy tam pierwszy raz, dlatego to zapytałam. I potwierdzamy, wszystko jest tam wegetariańskie, a nawet niektóre dania są wegańskie.
Jeżeli chodzi o wystrój, to byliście kiedyś w barze mlecznym? To jest bar marchewkowy. Bo zobaczcie, jak to wygląda. Jedzenie jest podawane na zwykłych białych porcelanowych talerzach.
Dobrze, że nie na plastikowych.
Wystrój to nie jest za bardzo poukładany, wszędzie są oczywiście marchewki, ale to, co jest najważniejsze w miejscu, gdzie przychodzimy coś zjeść, to co?
Jedzenie.
Oczywiście, że tak. A tutaj wybór jedzenia jest bardzo bogaty, jest stałe menu.
Tak, naprawdę jest dużo, jest bardzo dużo, bardzo duży wybór.
Zobaczcie te pozycje. No może nie jest bardzo duży wybór, ale jest kilkanaście dań, które można sobie dowolnie skomponować.
Dla mnie był bardzo duży.
My zamówiliśmy ze stałego menu kotlety ziemniaczano-serowe, a z menu danego dnia,
Zamówiliśmy zupę porową z zielonymi szparagami i czarnym sezamem.
jeżeli chodzi o zupę, była...
Znaczy dla mnie była trochę zbyt pierna. A dla niektórych pieprzna.
To oczywiście nie była taka zupa od babci zaprawiona mąką, gdzie jak postawisz łyżkę, to ona stoi.
<laughs> Nie no. A i moja babcia nie robi takich zup.
Nie była też doprawiona taka na maksa dosolona, ale miała, moim zdaniem, ale miała wyraźny smak warzyw, co dla mnie jest najważniejsze.
No hej, właśnie była. Była. Ja się nie zgadzam z tym, co mówi Maciek. Zupa była właśnie jak u babci. Była taka bardzo dobra, z tym, że była trochę przepieprzona, zbyt pierna. Ale tak właśnie też czułam pora i mało czułam też szparagi. No a sezamu to nie czułam, no bo on chyba nie da się go wyczuć. Ale ogólnie była bardzo dobra.
Drugie danie możecie sobie wybrać, czy chcecie, żeby było podane z kaszą pęczak, czy z ryżem. I macie też paletę surówek, co najważniejsze świeżych surówek.
I dużo ich jest do wyboru.
Możecie sobie wybrać, co chcecie. My tam wzięliśmy ogórki kiszone, wzięliśmy czerwoną kapustę i białą z porem.
I białą z porem.
I wszystkie były świeże, były pyszne, naprawdę były doskonale doprawione.
Tak. I do naszych serowo-ziemniaczanych pulpetów pan polecił nam sos pomidorowo-śmietanowy i świetnie się komponował z tymi kotlecikami.
Tak jest. On smakował jak taki sos od gołąbków. Te kotlety miały tak zarąbisty smak, że z chęcią bym na nich teraz wrócił.
I konsystencję, bo były chrupiące, a czego się nie spodziewaliśmy. Myśleliśmy, że to będą, wiecie, takie kotleciki jakby gotowane, a one były takie chrupiące, mimo...
Podsmażane.
Tak.
Z chęcią wrócimy do Karotki, każdemu ją polecamy. Myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. Wpadnijcie na Facebooka Karotki.
Tam są jeszcze też koktajle i
I desery dzisiaj można było zamówić akurat ciasto marchewkowe,
Jego nie jedliśmy, ale mam nadzieję, że Maciek obiecał, że pójdziemy jeszcze.
ale już zaraz wrócimy. Zaraz tam wrócimy i wstawię zdjęcie na Instagram, więc to zdjęcie to będzie zapowiedź. Jeżeli już je widzieliście i trafiliście tutaj, to zapraszamy do Torunia, zapraszamy do Karotki na plus.
Polecamy.
Ode mnie naprawdę 4,5, jak nie 5 na 5. Może za ten wystrój, jeżeli nie, no nie poszedłbym tam w garniturze, ale poszedłbym tam coś <laughs> bardzo dobrze zjeść.
A dla mnie wystrój nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, kiedy jest tak pyszne jedzenie, więc ja daję 5.
Zapraszamy do Karotki, zapraszamy także na nasz Facebook i Instagram, zostawcie tam lajka, tam się dużo fajnych rzeczy dzieje.
Pada.
I co ważne, chcemy was poinformować, że od dzisiaj, od tego filmu, filmy będą wlatywały co czwartek o godzinie 18 na ten kanał, więc zapraszamy was co tydzień o godzinie 18.
Regularnie.
Widzimy się na kanale Jedz, Pij, Żyj Zdrowo.
Ale się zdeklarował, teraz będzie też musiał pilnować. Ja go przypilnuję.
Pozdrawiamy was.